Hej, cześć, witajcie, z tej strony Maro, to jest kolejny odcinek z God of War na moim kanale. W poprzednim odcinku zabiliśmy smoka, jak chcecie sobie zobaczyć, obejrzyjcie. Nowy tam montaż był, zrobię w tym odcinku tak samo, zrobię, więc już na początek powiem, zostawcie suba, czyli ten szary przycisk na dole. I zróbcie, że stał się taki szary <laughs> znowu i żeby był z dzwoneczkiem. No cóż, zostawcie suba, lajka i komentarz, jeżeli wam się odcinek spodoba. I ruszajmy.
Feels like it wasn't that long ago we were hunting deer.
No.
Now we fought dark elves, trolls, ogres, and a dragon.
No i smokami, no. O.
I feel like we could be anything now.
We win because we are determined, disciplined, not because we feel ourselves superior.
No, determinacja, dyscyplina.
Sure, I know.
No to bardzo dobrze.
It's just, it feels good to be strong, you know?
Co to jest? Okej, który mamy teraz? Mamy teraz krew można. Nie, to jest lepsze, co teraz mamy chyba.
Yes, I know.
Okej. Nie ma nic. Okej, lecimy. Przez tylko FPS-u coś tak. Okej. Musimy przyjść na bok. I teraz... O kurde. Ło. O dobra, sorry, zacięło mi coś. Będzie pewnie cięcie, dlatego. Ej. Ej, jak to się uda go pokonać? Dobra.
I think you got him.
No. Okej.
I did okay,
Co to było? Zmory potrafią że dać sobie znaki, w dodatku pantują inne stworzenie, czy silniejszym. Ciekawe, czy opętany stwór ma jakąkolwiek władzę swoimi podczyniami, czy też zmiara gdzie indziej go w sennym koszmarze na jawie. Właściwie wolę się nad tym nie zastanawiać. Okej.
yeah?
Adequate. Stuck.
Wonder if there's another crystal around we can use on those roots.
Okej. No. Okej, chodź. Spróbujmy znaleźć.
There we go.
No.
Want me to shatter it?
Bum, bum, okej.
Oh, I'm gonna like this. Strange though, that one didn't completely blow up.
Okej, a, dobra.
That crystal, I shot it once.
It's glowing again.
No. Dobra, szybciutko. Okej, szybciutko rozwaleni. Tako, tako, tako. Dobra. Pójdźmy dalej. O co chodzi? Zaraz już historię. Okej. Ich problem. A się przestraszyłem. Jezu, przestraszyłem się naprawdę. Jak on krzyczy nasz syn tak. Dobra. Uuu. Ale fioletowy się zrobił. Walony. Okej, nie wiadomo. Tu nic nie ma, tu nic nie ma. Okej. To jest synek, chodź tu.
Nice shot.
Czemu stąd strzelał te strzały? O Jezu. Czemu nic nie trafiliśmy nawet? Okej. Nie no, będzie łatwo, łatwo, łatwo. No, łatwo. Wow. To było fajne.
There's a bridge over there. But how do we get to it?
No, bierzesz takie coś. Ej. Czekajcie. Dobra, te. Bo nie wiedziałem, które.
Oh, guess not. Now it's stuck on the other side.
Jezus Maria, nie wiedziałem, nie zapomniałem, które. Okej.
I will never get tired of shattering things with this.
Dobra, dzieciak, ale teraz musimy znaleźć... Nie no, ja... Ty gadzino. Słyszysz, że to chyba żyje?
I think I'm getting better at this.
Nie, okej. No dobra, tylko teraz gdzie to jest? To do niszczenia.
Nie no, weźcie mi piszcie w komentarzach, gdzie to jakby gdzie ja to gubię, czy co, bo... Dobra, weźmy tu. Chyba musimy iść tam dalej, ale pójdźmy tu. Okej. Jedno. Dobra, co tu mamy?
Here, boy. Another one.
Przepowiednie. Albo coś.
This one's called Ymir. Mother tried to tell me this one, but I think I was too young. Are giants coming out of his arm?
<coughs> Co?
I think that might be Odin stabbing him.
To źle. To źle, to źle. Dziwne, dziwne, ale nic nie zrobimy na to. Kurde, chcę te pieczęcie. Otwórz to.
That's something good inside.
No ciekawe, co w niej jest, ale na razie nie dowiemy się, ponieważ nie wiem, gdzie jest, żeby ją otworzyć. Bo te powiadomienie. Dobra, wiem. No weź to, chodź. Co tu jest? Jest skrzynka. Ja pierdolę! O, sorry za przekleństwo, ja się przestraszyłem. Jezus Maria. Przestraszyłem się. A tak sobie pomyślałem, że coś na nas wywali, a tu wywaliło.
Follow me, Atreus.
Jezu. Co my tu mamy? Solidny znak odwagi. No przyda się, przyda się.
There should be one more.
Tak. Ale żebym się zesrał. O, mogę normalnie, dobra. Ale żebym się przestraszył, Jezu. Nie, ja już nie chcę, Jezu. Boże, to było straszne. Jak nagle na twarz coś ci wyskoczy. Nawet takie słabe gówno.
Here, boy.
Dobra, czytaj.
Yes, sir!
Gdzie my jesteśmy w ogóle?
Another mark.
Okej, tyle? Jaki znacznik? Okej, gdzieś tam. No ale gdzie jest to ostatnie? Tu gdzieś tu pewnie. Kurde, dobra, jakby zawrócimy.
It's getting colder. We must be near the top.
Dobra, czy nie będzie już tam, trzeba tu znaleźć. Dajcie mi, widzowie, jakby zrobię cięcie i znajdę to. Jak się znajdę, to widzimy się już. Dobra, widzowie, jestem już tutaj. No i znalazłem ostatnią pieczęć. <laughs> Trochę gówniane, że w takie miejsca nie mogę mi zobaczyć. Dobra, bierzemy. No i mamy co? Jabłko. Idun. 1 na 3, okej. No i cóż, lecimy teraz na górę. Nie wiem, co tam na nas będzie czekać, więc... No cóż, no trzeba być przygotowanym na wszystko, jak to mówi Kratos. I napiszcie w komentarzu, czy wolicie po angielsku grę, czy po polsku.
Not long now, Mom.
Już blisko mama, no, no. Dobra. Cyk.
Look! The summit! We're so close now.
Szczyt.
Your quiver.
Strap broke when we fought the dragon.
Okej.
It's all right. I can hold it.
Stop.
Chodź tu. Nie denerwuj mnie. Co on robi?
A broken quiver will slow your draw.
Najpewniej.
Pain we endure. Faulty weaponry we do not.
Ja go zniszczył.
This will do for now. Good?
O, fajnie, fajnie.
Good.
I good.
Go.
No, chodźmy, nie idź.
Steady, boy. Mind your footing.
No i pano i masz parkour. Wo, jak masz wilków. Znaczy wilki. Okej. Okej, a czekajcie, jakbyśmy wzięli... Zobaczmy, jak walczą nugo. Dobra, dobra, na spokojnie, na spokojnie. Dobra, masz. No tego normalnie pokonajmy, bo to jakiś lamus. O, chyba spadł, dobra. Dobra, jeszcze będziemy. Weźmy. No i cóż, szczerze zakończę ten odcinek. Będziemy kontynuować w kolejnym. <laughs> Tak dziwnie wiem, ale no. <laughs> Subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie. Do zobaczenia w następnym odcinku. No i siema.